Meghan i tajemnica fałszywej ciąży. Prawda o surogacji w PałacuBuckingham. Czy Meghan Markle naprawdę była w ciąży z Archiem? A jeśli nie, to co właściwie ukrywano za murami PałacuBuckingham? Nowe przecieki, kontrowersyjne nagrania i niewyjaśnione rozbieżności w dokumentach prowadzą do jednego, wstrząsającego pytania, czy brytyjska monarchia przez lata ukrywała, że następca księcia Harry'ego urodził się dzięki surogatce? W tej wieloczęściowej analizie odkrywamy kulisy najbardziej podejrzanej ciąży królewskiej, od znikającego brzucha Meghan po anonimowe materiały z monitoringu, od sprzecznych oświadczeń pałacu po konstytucyjne zagrożenie dla linii sukcesji. To nie tylko opowieść o możliwym oszustwie, to historia milczenia, które może zburzyć zaufanie do korony. Co, jeśli jedna z najbardziej komentowanych ciąż we współczesnej historii monarchii nigdy nie była prawdziwa? Co jeśli każdy starannie zaplanowany publiczny występ, każdy nagłówek w brukowcach i każda chwila narodowej radości opierały się na śmiałym oszustwie, które zachwiało fundamentami rodu Windsorów? W świecie, gdzie wizerunek znaczy wszystko, a tajemnica jest walutą, prawda często staje się ofiarą. Dziś ta prawda może wreszcie wyjść na jaw. Część pierwszą, narodziny legendy i pierwsze wątpliwości. Październik 2018 roku. Pałac Kensington oficjalnie potwierdza, że Meghan Markle, księżna Sussex, spodziewa się pierwszego dziecka. Ogłoszenie to padło w trakcie szczodrze relacjonowanej podróży pary po Australii i Pacyfiku, jakby daleki kontynent miał uchronić przyszłą mamę przed natrętnym brytyjskim paparazzi. Ale zaraz po triumfalnych tłumach zaczęły się pojawiać subtelne rozbieżności. Jej brzuch na zdjęciach raz wydawał się zaokrąglony i napięty, by 2 dni później niemal zniknąć pod obszerną suknią. Publiczne wystąpienia w obcisłych kreacjach przeplatały się z równie częstymi zniknięciami z oczu fotoreporterów.
Miesiące mijały, a plotki rosły jak grzyby po deszczu. Czy Meghan naprawdę nosiła pod sercem Archiego Harrisona Mountbattena Windsora? Część druga. Wyciek materialnego dowodu, maj 2019 roku. Gdy świat świętował doniesienia o narodzinach chłopca, w podziemnych kanałach mediów pojawiło się anonimowe nagranie z pałacowego monitoringu. Klatka po klatce pokazuje księżną Sussex wychodzącą z SUV-a przed jednym z bocznych wejść do szpitala. Luźna kurtka, proste leginsy, rozpuszczone włosy, ale absolutnie brak widocznego brzucha. Brzmiało to jak kropka nad i lat wątpliwości. Film, choć krótki i nieostry, uderzał siłą kontrastu. Godziny po rzekomym porodzie Meghan spokojnie przemierzała korytarz z wyprostowaną sylwetką, nie sprawiając wrażenia kobiety tuż po akcie porodowym. Część trzecia. Sprzeczne timeline'y i milczenie pałacu. Oficjalne oświadczenie mówiło jedno: księżna trafiła do szpitala o świcie i krótko potem urodziła zdrowego synka. Jednak już pierwsza korekta tej samej informacji, że Meghan miała rodzić wcześniej, niż pierwotnie podano, wzbudziła zamieszanie. Logistycy i personel szpitala, wypytywani później anonimowo, przyznawali, że opisy procedur porodowych nie zgadzały się z dokumentacją wejść i wyjść z oddziału. W normalnych warunkach poród trwa od kilku do kilkunastu godzin, z licznymi wizytami pielęgniarek, skurczami rejestrowanymi na kardiotokografię i stałą opieką zespołu medycznego. Tymczasem ponoć tylko kilka osób miało wgląd w dedykowaną salę, a reszta personelu była wyproszona. Milczenie ze strony PałacuBuckingham, ani potwierdzenia, ani zaprzeczenia, tylko dolało oliwy do ognia. Część czwarta. Teoria Moonbump. Stało się jasne, że internauci nie dadzą za wygraną. Hasztagi Moonbump i Fake Pregnancy zaczęły krążyć na Twitterze.
Eksperci od body language wytykali, że księżna poruszała się bez żadnych objawów końcowej fazy ciąży, swobodnie schylała się, stała w wysokich obcasach, a jej ręce często znajdowały się poza miejscem, gdzie powinien spoczywać brzuch. Znawcy od Hollywood zauważyli, że na rynku dostępne są wysokiej jakości protezy ciążowe z silikonu, niemal nieodróżnialne od prawdziwego ciała. Zdjęcia z witryn producentów wyglądały podejrzanie podobnie do konturów Meghan w serii wybranych kreacji. Część piątej. Konsekwencje konstytucyjne i moralne. A co, jeśli prawda wychodzi poza sensacje tabloidów? Brytyjska monarchia to instytucja zakorzeniona w prawie sukcesyjnym, które definiuje, kto ma prawo do tronu. Jeśli Archie nie byłby biologicznym synem Meghan, lub nawet jeśli był, ale przyszłej księżnej zależało na ukryciu faktu, że skorzystała z surogatki, fundamenty linii sukcesji mogą zostać podważone. Czy dokumenty prawne zostały odpowiednio skorygowane? Czy księżna złożyła wniosek o parental order, jak nakazuje brytyjskie prawo? Każde niedopatrzenie w tych procedurach może otworzyć drogę do sporów sądowych i kryzysu konstytucyjnego. Część szósta. Kreowanie wizerunku czy świadome kłamstwo? Zastanówmy się, czy chodziło wyłącznie o prywatność i kontrolę narracji medialnej? Zwolennicy Meghan podkreślają, że miałaby prawo chronić swoje zdrowie psychiczne i fizyczne przed agresją prasy. Krytycy zaś twierdzą, że przejście od tradycyjnego, transparentnego porodu na Lindowing do całkowitej blokady informacji w prywatnym Portland Hospital było aktem manipulacji wizerunkiem. Gdy brak wyjaśnień od korony pozwala plotkom rosnąć, to czy ostatecznie nie kompromituje to samej instytucji królewskiej bardziej, niż gdyby wszystko odbyło się jawnie? Część siódmej. Zawierucha w samym sercu Windsorów. Według przecieków z pałacowych kuluarów, napięcie między Cambridge a Sussexami sięga zenitu.
Książę William miał być podobno oburzony, że kwestia, która powinna być prywatna, przerodziła się w międzynarodowy skandal. W kręgach doradców narastały pytania, dlaczego wyrządzono tyle zamieszania. Starsi royalties, przyzwyczajeni do dyskretnego załatwiania spraw u drzwi Buckingham, teraz znaleźli się pod presją wyjaśnień, jakiej nie doświadczyli od czasów abdykacji Edwarda VIII. Część ósma. Społeczny rachunek sumienia, gdy instytucja, oparta na zaufaniu, milczy wobec rosnących oskarżeń, traci wiarygodność. Badania opinii publicznej wskazywały na wyhamowanie sympatii dla Sussexów po maju 2019 roku. Zwłaszcza młodsze pokolenie, przyzwyczajone do transparentności mediów społecznościowych, niemal domagało się dowodów, a brak jednoznacznych oświadczeń tylko utwierdzał je w przekonaniu, że coś jest na rzeczy. Zakończenie, przed obliczem prawdy, ta historia nie jest po to, by sensacyjnie piętnować Meghan Markle. To opowieść o tym, jak nawet najpotężniejsze instytucje mogą zostać zachwiane przez milczenie i brak przejrzystości. Gdy pytania o prawdziwość ciąży stają się kluczowymi elementami debaty o lojalności, dziedziczeniu i wartości monarchii, monarsze zmuszeni są konfrontować się z tym, co do tej pory były tylko cieniami domysłów. Pytanie, czy narodził się tu największy cover-up w historii Windsorów, wciąż unosi się nad pałacem Buckingham. Jedno jest pewne, jeżeli prawda nie zostanie ujawniona, społeczeństwo samo poszuka odpowiedzi i nigdy już nie zaufa instytucji, która zdaje się mówić jednym głosem, a działać za zamkniętymi drzwiami.